Dla przyszłości kryptowalut będzie bardzo istotna decyzja S E C u amerykańskiego. Dlaczego? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dzień dobry, Michał, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dlaczego ta decyzja jest tak ważna? Jak ona może wpłynąć na rynek kryptowalut?
Decyzja na temat powstania pierwszego spotowego E T F-a, czyli funduszu notowanego na giełdzie na spot bitcoina, jest jedną z kluczowych kwestii na rynku kryptowalut w ostatnim czasie. Jest to związane z tym, że notowanie takiego funduszu spowoduje, że bardzo duża grupa inwestorów, która do tej pory nie miała możliwości inwestowania w kryptowaluty, teraz będzie miało bardzo łatwy dostęp do tego rynku. Wiadomo, że wiele funduszy, inwestorów ze względu na politykę inwestycyjną nie może inwestować w pewne grupy aktywów, które są niebezpieczne, które, które nie mają regulowanego rynku. Natomiast w momencie, kiedy taki fundusz wejdzie na normalne giełdy na Wall Street, wtedy dojdzie do sytuacji, w której będzie to notowanie na rynku regulowanym, więc jest tu duża okazja do tego, że bardzo duża część inwestorów, na przykład między innymi fundusze emerytalne, będą mogły kupować tak naprawdę bitcoina na rynku, ponieważ takie fundusze będą, powiedzmy, że zabezpieczone fizycznie, czyli takie fundusze będą kupować bitcoiny na rynku kryptowalut, więc jest to naprawdę bardzo ważne wydarzenie z punktu widzenia rynku kryptowalut, które może doprowadzić do tego, że znacznie wzrośnie popyt na bitcoina. Warto przysłużyć się tutaj takim przykładem, kiedy E T F-y weszły na rynek złota w dwa, pod koniec dwa tysiące trzeciego roku. Wtedy złoto no, było notowane no, kilkukrotnie niżej niż obecnie. Natomiast powstanie takich funduszy doprowadziło do tego, że mieliśmy taką samonapędzającą się machinę, czyli rósł popyt na złoto ze względu na to, że fundusze kupowały złoto w celu zabezpieczenia, więc złoto rosło. To z kolei napędzało to, aby kierować swoje środki właśnie do takich funduszy, więc bardzo prawdopodobne, że taka sama sytuacja będzie miała w przypadku rynku kryptowalut, a konkretnie bitcoina, i może to również otworzyć drogę na inne kryptowaluty. Nie tylko, że będzie fundusz, fundusze E T F na bitcoina, ale również na inne kluczowe kryptowaluty na rynku. No, w przeciągu ostatnich kilku tygodni, czy nawet miesięcy obserwowaliśmy bardzo duży rajd kryptowalut.
Bitcoin znalazł się powyżej czterdziestu pięciu, a nawet czterdziestu siedmiu tysięcy za jednego bitcoina wobec oczekiwań tego, że właśnie dojdzie do akceptacji takiego pierwszego funduszu, aczkolwiek no, trzeba jakby wspomnieć o tym, że S E C nie jest zbyt pozytywnie nastawiony do takiego typu inwestowania. Niemniej no, kończą się też możliwości tego, aby w dalszym ciągu odrzucać, ponieważ wnioski kierowane przez takie firmy jak ARK Investment czy BlackRock no, są bardzo dobrymi wnioskami na wszystkie jakby wszystkie pytania ze strony S E C odpowiadają, więc prędzej czy później dojdzie do akceptacji takiego funduszu. A trzeba również wspomnieć o tym, że w tym roku będziemy mieli do czynienia z tak zwanym halvingiem na rynku bitcoina, czyli coś, co obniży nam podaż bitcoina, która będzie dostępna za nagrodę dla górników, ponieważ górnicy, kiedy do, dokonują tych obliczeń matematycznych, w ramach tych obliczeń otrzymują daną ilość bitcoina, natomiast w tym roku ten halving będzie miał miejsce i ta ilość nagród zostanie zmniejszona o połowę, co oznacza, że będzie mniej dostępnego bitcoina na rynku, więc to również historycznie patrząc zwykle prowadziło do wzrostu cen kryptowaluty.
Pamiętam, jak wprowadzano E T F-y na złoto i to wydawało się wtedy bardzo kontrowersyjne. No ale tym bardziej E T F-y na kryptowalutę są tym bardziej kontrowersyjne i jeżeli dobrze odbieram to, co mówiłeś, należałeś do zwolenników wprowadzenia regulacji przez S E C i wejścia na rynek E T F-ów na kryptowaluty.
Trzeba pamiętać o tym, że nie da powstrzymać się innowacji, również kiedy wprowadzano kontrakty terminowe, czy to na surowce, czy również na bitcoina w dwa tysiące osiemnastym roku, no to, to też jakby spotkało się z wielkimi niepewnościami, ale ostatecznie okazało się, że wcale nie ma to jakiegoś bardzo negatywnego wpływu na rynki finansowe. Wręcz przeciwnie, w przypadku bitcoina no akurat wprowadzenie kontraktów terminowych jakby doprowadziło do spadków, więc nie można wykluczyć, że dojdzie do tak zwanego powiedzenia, czyli kupuj plotki, sprzedawaj fakty, czyli w ostatnich tygodniach mieliśmy kupowanie plotek dotyczących akceptacji E T F-a na bitcoina, natomiast w momencie, kiedy dojdzie do zaakceptowania takiego faktu, no to rynek zdecyduje się na realizację zysków. Natomiast oczywiście jest wiele kwestii takich, o których wspomniałem, czyli tak zwany halving bitcoina, który może doprowadzić do tego jednak, że w dalszym ciągu ten popyt na rynku kryptowalut będzie utrzymywany, choć też trzeba przyznać, że popyt na kryptowaluty Zwiększył się w momencie, kiedy zaczęto spekulować na temat obniżek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, co oznacza, że no, lokaty w dolarze już nie będą tak zyskowne w momencie, kiedy Fed zdecyduje się na obniżki stóp procentowych, więc tu trzeba szukać jakichś innych możliwości inwestycyjnych. Natomiast jeżeli inflacja wzrośnie i dolar ponownie zacznie być w cenie, wtedy może to być już niekoniecznie pozytywne dla bitcoina.
O tym, dlaczego decyzja amerykańskiej Komisji Papierów Wartościowych i Giełd, czyli S E C, stała się tak ważna, rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dziękuję, Michał, za rozmowę. Pozdrawiam.
Dziękuję również.